Cześć kochani, to znowu ja dzisiaj szybciutko, bo muszę się zmieścić w długości trwania bajki, jaką włączyłem dziecku, także dzięki Wam serdecznie za to, że jesteście, dziękuję za subskrypcję, standardowo też dziękuję firmie ProdicTech za to, że wspiera mnie również finansowo, dzięki czemu mogę mówić co myślę i nie przejmować się y, tym, że mnie zdemonetyzują. Przypominam, ProdicTech to jest producent polskich, jeszcze raz mówię, producent polskich mierników grubości lakieru. Na dole macie link do sklepu, serdecznie polecam i lecimy z tematami.
Ale tu syf.
Szybciutki temat, który zasługuje na publiczne poruszenie, choć jest w zasadzie nieistotny. Chciałem Wam przeczytać fragment wymiany zdań między panem doktorem Piotrem Krzemieniem, czyli biegłym sądowym z zakresu rekonstrukcji wypadków drogowych, a Krajową Radą Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Przypominam, że jest to organ państwowy utrzymywany za nasze pieniądze, który wsławił się między innymi tym, że yy, nie wiem co robi. Otóż pan biegły Piotr Krzemień, który nie ma co ukrywać, zdecydowanie nie lubi się z panem Łukaszem Zboralskim z serwisu, którego nazwy nie wymienię, na profilu Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego zwrócił uwagę, żeby nie cytować tego pana eksperta, bo wprowadza to tylko zamęt i generalnie denerwuje dżaźni dużą y, część branży, która rzeczywiście jest związana z B R D. Na co? Na profilu oficjalnym Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego odpisano mu, co następuje. Piotr Krzemień, nie rozumiesz prostaczku wojny od dwudziestu lat. Oto w końcu wygrało czyste B R D po tylu latach wojny z każdym oto debilku. W słowie debilku jest jeszcze y, literówka. Ucz się jeszcze. Tak dobrze rozumiecie, państwowa instytucja na swoim publicznym profilu y, zwyzywała biegłego sądowego od y, prostaków, debili i nieuków. Tutaj muszę dodać, że sprawa miała swój happy end. Do Piotra Krzemienia zadzwonił pan y, Konrad Romik, czyli dyrektor Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego i osobiście przeprosił go za ten incydent. Y, Obiecał też, że będą bardziej weryfikować dostępy do adminów na tego typu grupach. No ale jeżeli chcielibyście wiedzieć, na co idą nasze państwowe pieniądze, to między innymi na tego typu właśnie wymiany zdań z państwowymi instytucjami. A temat dzisiejszego odcinka dotyczy samochodów amerykańskich, ale nie w kwestii nowych przeglądów, tylko stref czystego transportu, bo robi się tutaj nieciekawie i naprawdę Pojawia się niebezpieczna pułapka na kupujących. O co chodzi? Otóż mm, co roku sprowadzamy jakieś trzydzieści, trzydzieści pięć, w topie niecałe czterdzieści tysięcy samochodów ze Stanów i to jest kierunek, który rok do roku przyrasta. Można śmiało powiedzieć, że w ostatnim czasie, w ostatnich kilku latach sprowadziliśmy między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt tysięcy takich aut. Wbrew pozorom nie ściągamy z Ameryki tylko Mustangów, Fordów Edge i jakichś tego typu wynalazków, ale bardzo często ciągniemy samochody producentów europejskich i azjatyckich. Dlaczego? No dlatego, że kupujemy je rozbite na aukcjach, no i trzeba je jakoś naprawić po tych wypadkach, a wiadomo, że dostęp do części blacharskich samochodów na rynek amerykański jest raczej słaby, więc ciągniemy wozy europejskie. Oczywiście to też wynika z popytu, no przecież każdy chce mieć Audi, każdy chce mieć premium B M W, Mercedesa i tak dalej. W ogóle na tej liście najczęściej sprowadzanych samochodów jest też kilka Mazd, bardzo dużo Volvo. No to są generalnie auta takie wyższych klas z dużymi silnikami. No i właśnie do tych silników chciałem nawiązać, bo tutaj rodzi się pewien problem dotyczący wjazdu do stref czystego transportu. Ja przypominam, że takich stref będzie na pewno cztery, czyli Wrocław, Warszawa, Kraków i Katowice, i to wynika wprost z zapisów K P O i tego, że chodzi o przekroczenia średniorocznych norm N O dwa, czyli tlenków azotu. W tych miastach w zasadzie rok do roku mieliśmy przekroczenia, oczywiście w konkretnych punktach pomiarowych, no ale rok do roku były takie przekroczenia notowane, stąd właśnie Kraków jako pierwszy chce wprowadzić strefę, później tą drogą pójdzie na pewno Warszawa, Wrocław i Katowice. Problem jest taki, że te uchwały czy projekty uchwał bazują zawsze na normach europejskich euro, czyli na przykład tam wpuszczamy samochody z Euro cztery benzynowe, Euro pięć diesle i tak dalej. No właśnie, tylko jak ktoś ma samochód z rynku amerykańskiego, to on nie spełnia żadnej normy euro, ponieważ był homologowany na lokalny rynek amerykański i może sobie spełniać najostrzejszą normę, na przykład jakąś tam Sulew, ale nie jest to europejska norma. I co teraz? Czy takim autem wjedziemy do strefy czystego transportu? Uspokajam, tak, wjedziemy. Ale niestety za kilka lat mogą się te samochody stać dla właścicieli, na pewno mieszkańców tych miast, o których powiedziałem, bezużyteczne. Dlaczego tak się dzieje? Jak doskonale wiecie, często jest tak, że samochód spełnia wyższą normę emisji spalin niż wynika to z rocznika produkcji. Najlepszy przykład moja Insignia, rocznik dwa tysiące dziewiąty. Oczywiście spełnia Euro pięć, które weszło tak naprawdę w dwa tysiące jedenastym roku i w ogóle Insignia była pierwszym samochodem, którego cała gama silnikowa spełniała Euro pięć. I co w takim przypadku? No, jeżeli chcecie wjechać do strefy czystego transportu, gdzie minimum dla diesli będzie Euro pięć na przykład, no to musicie mieć wpis w dowodzie rejestracyjnym, że takie auto to Euro pięć czy te Euro pięć spełnia. Jak to zrobić?
Macie auto z europejskiego rynku, nie ma większego problemu, idziecie do Wydziału Komunikacji i tam szukają Wam w cepiku normy emisji spalin. I tutaj uspokajam, bo chociaż normy emisji spalin w dowodach rejestracyjnych są podawane od dwa tysiące osiemnastego roku dla nowo rejestrowanych nowych samochodów, to tak naprawdę w cepiku wiele samochodów pochodzących z rynku europejskiego już tą daną ma. Po prostu wystarczy pójść do urzędnika, on sobie wyciągnie z cepiku tą normę i wklepie Wam to w dowód. Oczywiście będą sytuacje takie, gdy nie będzie danych w cepiku, wówczas trzeba niestety napisać do producenta, czyli w tym przypadku do importera, no i tutaj jego dobrą wolą będzie potwierdzenie, że taki samochód spełnia daną normę emisji spalin. No ale jednak w przypadku europejskiego rynku bazowego, tak to nazwijmy, jest to do przejścia i generalnie dostaniecie wreszcie ten papier, że macie Euro pięć czy Euro sześć i będziecie sobie mogli wjeżdżać do tej strefy. Natomiast jeżeli macie samochód sprowadzony z rynku amerykańskiego, to tutaj macie problem. Jak powiedziałem, urzędnik może Wam wpisać w dowód rejestracyjny wyższą normę emisji spalin, ale on w dalszym ciągu bazuje na dokumentach homologacyjnych i normach europejskich. Samochód z rynku amerykańskiego nie ma żadnych europejskich mm, dokumentów homologacyjnych i nie spełnia też w związku z tym żadnych norm europejskich, mimo że fizycznie to może być dokładnie takie samo auto, jak było pchane na Niemcy, Francję czy Włochy. Bo popatrzcie, na przykład takie Audi A cztery, silnik mm, jeden osiem turbo, generalnie Euro pięć, ale już od dwa tysiące jedenastego roku można było kupić Euro sześć, bo był taki w ofercie i był tutaj szeroko dystrybuowany na rynku europejskim. No i teraz, jeżeli macie taki samochód z rynku europejskiego, to bez problemu wjedziecie nim do każdej strefy czystego transportu jeszcze przez pewnie piętnaście lat, bo spełnia Euro sześć. Natomiast jeżeli macie dokładnie takie auto, ale sprowadzone ze Stanów, to rocznikowo ono będzie spełniać normę Euro pięć, a właśnie rocznik będzie wtedy jedynym kryterium, które będzie decydowało o tym, czy wpuścić Was do strefy, czy nie. Inny jaskrawy przykład to jest chociażby B M W serii trzy typoszereg F trzydzieści, bo ono w Europie w zasadzie zawsze spełniało normę emisji Euro sześć, mimo że weszło do produkcji w dwa tysiące dwunastym roku. Ale jeżeli macie takie właśnie auto z dwa tysiące chociażby trzynastego roku sprowadzone z U S A, no to rocznikowo ono dla urzędnika w Polsce spełnia Euro pięć i nie ma absolutnie żadnej możliwości na ten moment, żeby dostać zaświadczenie, że tak naprawdę to przecież powinno być Euro sześć. Jest to problem, tak jak powiedziałem, dosyć palący. Oczywiście mamy jeszcze trochę czasu do wprowadzenia stref, no ale jednak sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt tysięcy samochodów w Polsce tego typu mamy.
I tutaj też chcę podkreślić, że to nie jest tak, że każdy wie, że ma auto z rynku amerykańskiego, no bo oczywiście wie ten, który je sprowadził i który je kupił czy zarejestrował jako pierwszy. No ale jeżeli ja sobie na przykład pięć lat temu ściągnąłem jakieś B M W X pięć, pojeździłem nim te pięć lat i potem sprzedałem dalej, to wcale nie jest powiedziane, że następny właściciel jest świadomy tego, że auto pochodzi z rynku amerykańskiego. On po prostu jeździ nim takim, jak go kupił i może zupełnie nie mieć o tym pojęcia i mieszkać na przykład w Krakowie. No i taki właściciel, jak sobie popatrzy w jakieś źródła internetowe, no to wejdzie sobie, dajmy na to w Wikipedię, zobaczy, e, spoko, mój rocznik spełniał Euro pięć, wjeżdżam sobie do tej naszej strefy, zero problemu. Gówno prawda, bo jeżeli masz auto z amerykańskiego rynku, to to auto nie spełniało żadnej europejskiej normy, więc jak powiedziałem, będzie decydował rocznik i zaczną się schody. Tutaj ponoć jakieś prace w tej kwestii w Ministerstwie Infrastruktury się odbywają, no ale nie ma co się oszukiwać, nie ma w tej chwili możliwości przeliczenia, żadnej prawnej możliwości przeliczenia amerykańskiej normy na normę europejską, więc zwracam waszą uwagę, jeżeli mieszkacie w Krakowie, Warszawie, Katowicach czy Wrocławiu i przymierzacie się do kupna jakiegoś samochodu w najbliższym czasie, już myśląc przez pryzmat strefy czystego transportu, to zwróćcie uwagę, czy ten samochód ma na pewno europejską homologację, to znaczy czy jako nowy został sprzedany w Europie, bo jeżeli trafił do nas ze Stanów, to niestety za parę lat możecie mieć dość duży problem. Chciałem Wam zacytować korespondencję, jaka została wysłana od Rzecznika Praw Obywatelskich do Ministerstwa Infrastruktury. Chodzi oczywiście o sprawę przeglądów, ale w tym konkretnym przypadku nie tyle o zdjęcia, co o podwyżki dla diagnostów, którzy od osiemnastu lat generalnie w zasadzie ich nie dostali. Mówię oczywiście o kosztach czy cenach przeglądów. osiemnaście lat temu zostały ustalone obecne stawki i do dzisiaj nie zostały podniesione, no a inflacja i tego tam takie szmery bajery. Natomiast tak, dla kierowców najważniejsza jest oczywiście kwestia zdjęć na przeglądach i kar dla spóźnialskich. Krótki rys historyczny. We wrześniu ubiegłego roku Rzecznik Praw Obywatelskich pisał do Ministerstwa Infrastruktury właśnie w sprawie cen przeglądów. Potem była odpowiedź na to pismo od Ministerstwa Infrastruktury, która rzecz łagodnie ujmując raczej rzecznika nie satysfakcjonowała. No i lecimy z cytatem. Uzyskanie przez rzecznika stanowiska resortu infrastruktury co do konstytucjonalności obecnie obowiązującego rozporządzenia ustalającego wysokość opłat jest tym bardziej zasadne, że istnieje duże prawdopodobieństwo, to jest mega, Że projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz niektórych innych ustaw, druk sejmowy dwa pięć cztery zero, to już znam z pamięci, nie zostanie uchwalony w trakcie obecnej kadencji parlamentu i zgodnie z zasadą dyskontynuacji nie będzie podlegał przekazaniu parlamentowi nowej kadencji w celu dalszego prowadzenia nad nim prac legislacyjnych. Czyli tak jak powiedziałem pewnie już z miesiąc temu albo i lepiej, prędzej tu mi kaktus wyrośnie, niż w tej kadencji Sejmu zostaną uchwalone y, zdjęcia i kary dla spóźnialskich na przeglądach, no bo mamy wybory. Y, A tutaj jeszcze rzecznik dołożył do pieca, mówiąc wprost, że skoro mamy wybory, to ten projekt dzisiaj złożony, obowiązujący, który utknął w tej komisji sejmowej, ona już ze cztery razy przedłużała czas, jaki ma na złożenie sprawozdania. Aktualnie to jest jakoś połowa czy początek lipca. No, więc tutaj rzecznik powiedział na wprost, że nie ma kontynuacji, jeżeli wchodzi nowy parlament, więc trzeba zacząć pracę od nowa. Na dzisiaj tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas.